Kliknąć?
Chodź, patrz. I tutaj podklikasz te buty prawym, co tu leżą.
To muszę Classic Control zajebać.
Ty, mam expa już.
No 50 expa dostajesz.
Dawać party, kurwy.
Tu drzewo!
Co jest, kurwa?
Pa!
O! Gościu, kurwa. Jakie place'y.
Puszuj te kurwa małpiszony jebane.
Co to drzewo tu robiło?
Nie.
Klikajcie se wszystko, bo tu kurwa jakieś questy są. O, profesorek chuj left the party. No szkoda, szkoda.
Poświęciłem się dla was.
Dziękuję.
Ej, co jest?
Ja pierdolę, tu te minotaury jakiegoś hejsta walą, gościu, co tu się dzieje?
To kurwa twoja mać!
Idź Boro do góry.
Jak tu kurwa ork zajebany. Ale Doro, kurwa jebana.
Aha.
Ja pierdolę.
O cię chuj, ale rzeźnia. Ja cię pierdolę.
Ja tam zdechłem. A ty? Nie.
Essa, gościu. Ja idę dalej walczyć.
No dawaj, walimy te trole na górze, kurwa, tarcza zleci.
No tam są dwa gościu, one nas ubiją.
No i chuj z tym, blokuj to na zmianę.
Dobra, dasz radę zblokuj.
Tak.
Czterech nas tu jest, walimy to.
Dajcie party.
Czapka jest, wypierdalaj z tą czapką.
Nie ma czapki.
Była.
Ja.
Jaką czapkę macie?
Była bandama ta brązowa, kurwa, ta narzuta wiejska.
To co, jeszcze wyżej idziemy, nie?
Quest jest na expa.
Jeszcze wyżej.
Kapok, gościu.
To leather helmet gościu był.
Tam wyżej pewnie człowieku o szawale biegają.
Kurwa jebana. Gdzie tu się klika i co tu się klika?
Dawaj, dawaj, wyżej, wyżej ty.
Ale co tu się klika?
Jak tu jest Orc Warrior.
Co tu trzeba kliknąć?
Wybijaj.
Ty gościu, ja do jakiejś dziupli na Minomagu wpadłem, gdzie nie ma rob place'a nawet.
O, dostali ciosa.
Tą skrzynkę chyba.
Gdzie ty masz tą skrzynkę?
Pusta, pusta. Wal ciosa trollowi, wal ciosa.
Ja skrzynkę biorę ze sobą, gościu.
Nie, nie, odejdź.
Którą skrzynkę trzeba kliknąć?
Nie, to nie tutaj, jeszcze wyżej.
Nie, kurde, 3 HP mam.
Kurwa, no nie mogę, Carlin Sword mi spadł. Zamknij też drzwi, pies przewodnik. Kurwa.
Wypierdol tego rota, kurwa.
Ja pierdolę, pozbierał mnie ktoś? Ej, kurwy jebane, nie kradnijcie.
Kurwa, ja się boję wejść tego TP.
Ja pierdolę, do goula
Co za TP?
O kurwa.
wszedłem!
No to ja nie wchodzę.
Nie! Ja pierdolę! 3. Puszuj tego Minotaura obsranego, no.
Oj.
Gobliny, Pa, exp, exp, jeszcze na tą truciznę klikacie i expa dostajecie.
Uciekaj mnie stąd, uciekaj mnie stąd. Jest.
No odsuń się, odsuń się, szybko, szybko.
No odejdziesz, kurwa? Nie no.
Rutosu, Rutosu puszuj, puszuj Rutosu. O, dobrze, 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 puszuj. Kurwa, no.
Opuszcznij go. Podbicie, podbicie.
Ja pierdolę, jakie lagi.
Jest, dawaj go, pchaj go.
Pchaj go, pchaj go, pchaj go.
Essa.
Jest do widzenia, gościu.
Uważaj, bo ten wypycha, ten wypycha.
Dobra, ja tam jak wypchnę, kurwa, to zaraz rzuci bakę.
Paweł.
Weź tu lota pod siebie przepchnij. Daj zobaczyć.
Cofnij się.
Dawaj tego trolla,
Dawaj, dawaj tego trolla tutaj.
Może mięsko będzie miał.
Ale ten Bałtyk jak do góry pobiegnie, on pada.
Pa, on spierdala, on spierdala.
Ale tam jest 10 goblinów, gościu, jak on tam już idzie, to zdycha. Daj.
O, mówiłem. Dzięki, Daniel.
A wypuścił.
Nie kumpel. Bo normalnie na Orc Fortress pójdziemy z tego, z kleszczy walić.
Nie, to już lepiej jakbyś sorka zrobił, bo...
Gościu, ale jak z kleszczy na Orc Fortress, jak tam te, to wiesz, jak to będzie napierdalane tam.
Ale ja wiem, że z kleszcza na Orc Fortressie to będzie OP.
No. <laughs>
A na dwóch druidów to będziemy sobie nawzajem kleszcza nakładać.
Gościu, jak tutaj do Arisa ja zakupię za tego, za przelew transferem będzie można robić party takie, że w party masz non-PvP moda. A poza tym będziemy tam po schodkach skakać. Jeden wejdzie i zejdzie na dół i pierdolnie, i drugi wchodzi i pierdolnie i tak po kolei. To trzeba myśleć taktycznie.
Ej, serio, serio nie da się tych itemów kupić? <laughs> Piękny jest ten.
Nie, jak ja brasleksy kupiłem w Karlin normalnie.
Tak, ale ty co wymienił.
Ale tam nie da się broni.
A, broni.
Tylko...
Starting now.
Ty no kurwa nie wie, jak kurwa nie będzie tych bugów, przysięgam. I 20.
To się liczy 121, 122.
A i patrz, działa.
No i nie ma tych bugów jebanych!
Kurwiłeś się lekko.
Wszystko się zrestartowało.
Wszystkie potwory zresetowało.
Wyrzucają i w ogóle napierdalają jak popieprzone, to jeszcze Aris stwierdził, że to lotbagi to za dużo się zarabia na tych minotaurach. Kurwa to ty!
A jest, patrz.
Jak ta anegdotka z tym w końcu?
Czekaj, ja to shota aż zrobię. Jak zdycha.
Dobra jest.
<laughs> Gościu, my poszliśmy kratkę w lewo i Beholder przyszedł. Co on logadał?
Custom dziurki, a tam Minotaur Archer biega sobie na dole, nie?
Ty, tu jest Bóg, super Bóg, super Bóg jest.
Który?
O kurwa, bez jaj!
Nie, dobra, chodźcie, najpierw goblina zabijmy.
Tak generalnie warto eksplorować mapę, bo pustą miejsce, nie?
Bicie goblina.
Goblina najpierw, a potem, bo ja te bugi to sam 5 minut biłem i mi serwer zrestartował.
Jestem na północ od Karlin, gdzie wy jesteście?
Północny za.
No patrz, kurwa, jeszcze jakiś... Chuj wie, którego to bić. Ale tu musi być, jak to będzie, kurwa, jakieś 50 expa z tego, to Aris przysięgam.
Aris, ty kurwa jebana. Ty, ale jak ten, na roku spotkaliśmy się, nie pamiętam, tam chyba ciebie nie było wtedy Kajetan. Ale co, zabiliśmy jakiegoś Spidera, tak, który się podobnie zachowywał.
Tak.
I ja dostałem, słuchaj, 300 expa, a przyszedłem, jak on miał już jakieś 30% hapsa. Czyli 70% poprzednicy, nie? Wiesz, skusili.
Dobra, spotkałem super forma, wyszedłem, to nie do walki z nim.
A!
150 expa.
Żółty.
Ta, dwa razy kliknąłem i mi golda dodało.
Rzut.
Chyba 100 golda mi dodało za to.
Lol. Więc tutaj nie ma dżinów zwykłych, tylko kurwa są rozsiane.
Ale Ringa za 50 GP można sprzedać.
No ale jak ma jedną sekundę, to warto sprzedać.
Na Elfbane, czyli na zamku, tam nie pójdziemy i na Waspa.
Dobra, to no.
Na respie, który zawsze huncze, czyli pewnie on mówi o tych małych elfach tam gdzieś w piwnicy.
One są na nord ten. No chodź, chodź.
Ale
Dobra, nie, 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 odejdź, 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 bo tam Elf Scout jest za drzewkami.
czekaj.
Odsuń tego trolla, żeby... Odsuń tego, no i kurwa, brawo. Weź go ze Spira dopiero. Czekaj, dobra, ja pójdę to rozpierdolić.
O kurwa, elo. Rzuć mi spira, rzuć spiry.
Pa, ten Scooby-Doo, dawajcie tego Scooby-Doo tam wpychamy, blokujemy go, dawaj, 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 dawaj.
Puszczuj go. Patrz, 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 cofaj, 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 cofaj. I w dół.
Kurwa.
Kurwa, w lewo, w lewo. Puszuj go. Tak!
<laughs> Co spadło?
<laughs> Dwa Spirit 20.
22 GP i 2 spiry moje. Moje spiry 2.
Moje spiry.
<laughs> Oj, kurwa, nie mogę z tego osa, to jest piękne.
Tam jest jakiś super troll chyba.
Ty to sumoni.
Kurwa, Elf Scout, pierwszy może nas rozjebie.
I chyba Shereda nie ma, bo zabija mnie tylko ja dostaję. Zabierz. O, uf!
Zaraz HP dojdę, ty.
Pa, co mi wypadło, kurwa.
Kto wziął ufa?
Ja wziąłem.
Ancient Ultimate Healing Rune?
Weź go zbanuj, kurwa.
Bo to jest ważne, to jest...
Skorpion, skorpion, kurwa, ostrożnie.
Kurwa,
Ropa trzeba.
Gul.
skorpiona!
Ropa.
Ropnij, ropamy, ropamy.
Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Kurwa, puszyj tego
Kurwa.
Idź do góry!
trolla.
Jezu, no nie.
Gul, gul na górze.
Padam. Kurwa, no nie! Ropnij mnie, ropnij, Ropuj, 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 ropuj. Chuj.
Ty, tu jest coś ekstra.
Ty pa, coś się otworzyło, coś nowego.
Aj, otworzyło się.
O kurwa.
O kurwa.
Tego nie było.
Nie było tego na pewno.
Pa, oj, ja pierdolę.
A jaką wy macie ekipę? Mocną czy taką chujową?
Gościu,
Zajebistą. Dream Team.
same kozaki tibijskie.
Sorg, Druid, Palek, Sorg.
A co tam jest?
Co to jest?
Platformy są.
Dobra, gościu, schodź i blokuj to.
Ale jesteś pewien, że to jest w dwie strony?
Kurwa, dawaj to tam. Jest dwie strony?
Nie!
Dawaj, bij.
Nie!
Chodź.
No właśnie mówiłem.
Dobra, wchodzi.
Dobra, wchodzimy, wchodzimy.
Czekaj, ta wajcha tu coś robi. Dawaj pod ścianę. Chodźcie, chodźcie, spieprzamy. Pieprzę.
Czekamy, no.
Nie, bo gościa czekaj, bo go przy ścianie zajdą. Chodź, chodź.
Ty minoguardy, minoguardy.
To gdzie? Szybko tam drabinka jest, tam drabinka jest.
Dawaj, to jest drabinka i tu wychodzisz na trolla, gościu. Dawaj, dawaj, dawaj.
Oj, tam ci już chyba nie dojdą.
Mino Archer.
Kurwa.
Ty, wyszedłem. O kurwa, co to za...
Nie wierzę.
Co to jest?
No, Mariusz Pudzianowski has left the party.
Kurwa.
Dobra, zrobiłem tego questa, ale było ciężko.
Żeby z trolla leciał spear, gościu.
Party chcę. Chcę party.
To dodać go i zajebiemy?
Tak, czekaj. Jak to jest druid gościu jakiś, że pewnie tam już ma te... A bo dobra, dodaj go do party, palimy go.
Niech idzie z nami. Ej, biorę, czego wchodzisz w ogień?
Cicho.
Panie, nie trzeba runek wkładać do ręki, żeby robić te...
Ale... Blokuj go ciałem. Na ukos.
Uciekł.
Kurwa, jakie ten, ślady wojny. <laughs>
My mace, please. <laughs> Ja pierdolę, gość. Dobra.
Ja myślę, że na foldzie będzie po prostu Fire Elemental właził i nas posmaży.
Cicho, jak kurwa z gościa 13 GP nie spadnie, to się wkurwię. Pa, Braslexi spadły.
Co?
Profit.
Dajcie coś.
Dajcie mi speary wszystkie.
Kurwa, nie wypadło 13 GP, tylko 3 palcele i to świeże. Lina, łopata. Panie, tam arkanista chodzi, nie wchodź, kurwa.
A to arkanist jest.
Nie, no kurwa, gościu popierdolony, arkanistę, kurwa, na foldzie na mnie. Przynajmniej tyle.
Uciekaj, uciekaj!
Nie no, dobra, idzie, to już są ludzie odważni, ale są, kurwa, to już pojebani. Chodźcie do góry.
Goryl, jak to cię pocieszy, to zgadza się, wykurzyliście mnie wtedy z serwera. Się wkurwiłem i już nie chciałem się w ogóle.
Magic level.
Brawo.
A też właśnie tak się dziwię, kurwa, że jeden typ tylko strzela, a reszta stoi. Tak kurwa myślę.
Patrz, jaka wyścig, kurwa, Robert Kubica chyba steruje.
Dali mi szansę uciec, tak trochę nie rozumiałem, ale chuj.
Wydaliśmy, żeby tu przypłynąć. Pa, cyklop, kurwa, spieprzaj!
No. Kurwa, <laughs> cyklop, kurwa.
Ja pierdolę, zlagowało mnie!
Essa.
Puścij go! Puścij go!
No, dzięki Aris, kurwa, za tego laga. Czekaj, bo
<laughs> Cycas! O kurwa, ty co? Jakieś bimy strzela ten cyc.
Opa, ucha się uleczyłem za całe. Ja pierdolę.
O kurwa.
<laughs>
Ty za ile ci zajebał? Ty się uchnąłeś i miałeś z powrotem żółte HP.
Kurwa.
Kurwa, dobrze, że ten czwarty magic level wbiłem.
<laughs> Kurwa, jakie dymy.
Jak on wali te wejby, człowieku.
No to poekspione. Jeszcze teraz powiedz, kurwa, że 50 GP na powrót jest.
<laughs>
Weszliście w ten teleport?
Rzućcie Gorylowi Firefielda, przecież może użyć.
Czekaj.
No rzućcie mi feeda.
Ale
Co?
Masz.
spierdolił się.
Panie, mów mi, że on do teleportu spierdoli. No pal go! Pal go, bo wypierdoli do teleportu. No rzuć.
A gdzie ten cyklop?
Wiesz go,
Dobra, nie Pa, spieprzył.
i tam gdzie Arkani.
Poszedł zajebać samobójstwo na arkanistę.
<laughs>
Panie mówi, że ten arkanista go nie zajebie.
Widzę go. Patrzymy.
Pa, żyje.
Żyje.
<laughs> Kurwa, gladiator, zobacz co robi.
Padło.
No ale...
Chleba.
Ja pierdolę.
Umarł, umarł, dobra. Panowie.
Czekaj, raz, dwa, trzy.
1 GP.
Ale za to
4 wiale. Mich na pizza? Kurde, kto zna hiszpański tak ładnie?
No te. Kurwa, znowu ja fraga dostałem, a z typa 10 golda spadło.
A to frag jak w realu?
Nie, nie, on co innego napisał. On wam napisał, żebyście mu za to zapłacili i...
Bogactwo, skurwysyny.
No na tym ocie to inaczej.
O kurwa, nie podchodźcie!
Jest beholder, jest beholder! Na środku, na tej wysepce.
Nie podchodźcie, nie podchodźcie.
Ale on walnie.
Na wysepce, tak?
Tak.
Tak. Bo trzeba, poczekamy na HP i go zajebiemy? Na combo z Firefieldów?
O.
Można go w ogóle tak.
Pudzian, dawaj, tankuj.
Battle sobie otwórzcie.
Dawaj, podjazd.
Odporny.
Aha.
<laughs> A 9 HP mam!
Kurwa.
Ej, on wali tak na skosy to Exori chyba tylko.
Tak.
To ja podchodzę tak, o. Odsuń się na prawo tym Kajetanem. O Jezus, ile expa?
O, o kurwa.
Ile golda?
Gościu, gówno gold, kupujemy Exive, jedziemy rozjebać typa, trzymasz linę.
Tak, trzymam, ale nie ropajcie od razu, powiedz kiedy.
Jak kurwa, ropaj do góry. Jak to wszystko się wyleczyło w pizdu, idziemy stąd.
<laughs> O kurwa, ale masz puszczona.
O kurwa!
Ulecz się. Jeszcze raz.
No ja sobie.
Raz chyba.
O kurwa!
No nie!
<laughs>
Kurwa, wyjebał mi klienta.
No to masz problem.
<laughs> Loguj się, bo Slim gościu cię dojedzie.
<laughs> Już cię Slim dojeżdża.
Ja pierdolę, ale zapierdala jak wyścigówka, skurwysyn.
Pa, zabiję go.
Co ty tankujesz Slima? Może jest słaby na tym.
Patrz, zabiję go, patrz, patrz, patrz. Zdech.
Ale Shareda to włącz.
Złodziej, góra lewo będzie lepszy trap. Góra lewo go, konfidenta.
No pchaj go, nie w tą stronę.
Tam, tam.
No, essa.
Ty, zamienię się z Dobra, przestań go bić, goryl.
Sorry.
Ej, w sumie nie dostałem fraga.
Tak.
Patrz, na spadł z niego, kurwa, profit.
O, no to zapłacił armor. Napiszę mu obrigado.
Kurwa, kapa nie mam na to gówno.
Obrigado para.